W czwartek do medialnej dyskusji na temat tegorocznej gali Wiktorów postanowił dołączyć Maciej Stuhr. Aktor zamieścił na swoim facebookowym profilu obszerny wpis, w którym nie omieszkał wspomnieć o planowanym występie Stinga. Stuhr nie ukrywał, że gwiazdor jest dla niego wyjątkową postacią, a jego muzyka towarzyszy mu od lat. Jak zdradził, pierwszą zagraniczną kasetą z muzyką rozrywkową, którą otrzymał od ojca, był właśnie album Stinga. Dodatkowo aktor miał z wokalistą inne szczególne wspomnienie. Pod koniec lat osiemdziesiątych tata przywiózł mi z zagranicy pierwszą kasetę z muzyką rozrywkową. Był to album Nothing Like the Sun Stinga. Byłem wtedy chyba w siódmej klasie podstawówki. Mniej więcej w tym samym czasie usłyszałem od koleżanki, że jestem do tego Stinga podobny, więc ten miły komplement towarzyszy mi w życiu już ponad trzydzieści lat. A ponieważ jego muzyka bardzo przypadła mi do gustu, stał się on dla mnie ważną postacią, a jeden z jego cytatów Be yourself no matter what they say stał się moim życiowym credo, czytamy we wpisie aktora. Stuhr otwarcie przyznał, że z chęcią zobaczyłby koncert Stinga na żywo, tym razem jednak nie będzie mu to jednak dane. Choć aktor znalazł się w gronie nominowanych do Wiktorów, nie otrzymał zaproszenia na galę. Fakt ten jednak niespecjalnie go zdziwił, gala będzie bowiem transmitowana przez T V P, która, jak podkreślił, nie pała do niego szczególną sympatią. Fajnie byłoby posłuchać Stinga na żywo. Ponoć ma pojawić się na gali Wiktorów. Ponoć jestem nominowany w kategorii Aktor Roku. Piszę ponoć, gdyż o sprawie wiem tylko z internetu, nikt mnie o fakcie nie poinformował, nikt mnie na galę nie zaprosił. Nie dziwi mnie to, bo galę ma transmitować T V P, dla której jestem persona non grata, kontynuował. W swoim wpisie Stuhr podkreślił, iż nawet występ ulubionego muzyka nie jest w stanie przekonać go do wzięcia udziału w gali Wiktorów. Aktor nie chce być bowiem w żaden sposób kojarzony z telewizją polską. Piszę to wszystko z pewnym rozbawieniem i nawet bez żalu, bo jak łatwo się domyślić, nawet gdybym zaproszenie dostał i nawet gdyby mój ukochany Sting śpiewałby mi przez godzinę prosto do ucha, to nie mógłbym z czystym sumieniem pojawić się na imprezce stacji, która sieje nienawiść, dzieli społeczeństwo, okłamuje każdego dnia miliony ludzi, stwarza i piętnuje rzekomych wrogów publicznych, niszczy pluralizm i wolność słowa. Wyliczał. Na koniec Maciej Stuhr postanowił bezpośrednio zwrócić się do Stinga, po raz kolejny podkreślając, że na gali Wiktorów z pewnością go nie zobaczymy. Zatem kochany Stingu, jestem twoim wielkim fanem. Jestem nominowany do jednej z nagród w gali, którą masz uświetnić. Niestety z wielu powodów nie zobaczymy tego wieczoru. Szkoda. Manners maketh man, maniery czynią człowieka, przyp. Redaktor, napisał.